No i proszę bardzo, jest poranek. <clears throat> Mamy dzisiaj drugi dzień naszego wyjazdu do Gruzji. No i tym razem Kutaisi co prawda rozpoczyna, ale nie skończy, bo dzisiaj jedziemy do Mestia. Pokazywałem wam to miejsce wczoraj. Nie wczoraj, co ja mówię. Dla mnie to był wczoraj, ale dla was to był ubiegły tydzień, czyli w ubiegłą niedzielę. Czyli miejsce, gdzie startują autobusy do Mestia. Zaraz obrócę kamerę, zaraz zobaczycie wszystko, bo chciałem się jeszcze z wami przywitać. Witajcie, drodzy moi, przypomnę, spontaniczny wyjazd do Gruzji. No i co będzie dalej, zobaczymy. Wybieramy się w Kaukaz dla przypomnienia, a konkretnie do takiej magicznej górskiej miejscowości Mestia. Dzisiaj tam trafimy. Kutaisi mogliście obejrzeć tydzień temu. Jest Marcin tam z tyłu. Zasuwamy po fajnym śniadanku na dworzec. Na dworcu będzie oczywiście marszrutka i dlatego chcielibyśmy się na nią złapać. Zobaczcie, ja wam pokazywałem ostatnim razem, jak to wygląda. Dochodzimy właśnie, tam jest dworzec w tym miejscu. Dworzec, na którym zadyma jest totalna. Co wam zaraz, mam nadzieję, pokażę. Tutaj pamiętajmy jeszcze o tym, że przy przechodzeniu przez drogę nie należy liczyć na to, że ktoś wam ustąpi pierwszeństwa. <laughs> Jest to po prostu niebezpieczne. Ale nie zmienia faktu, że to dodaje tylko atrakcji. Dobra, widzimy się za chwilę. Witajcie. Dzień dobry. Dwa bilety do Mestii.
Ile?
80.
No to jest tam ci 4 dychy.
Masz?
No, mam.
40. I 40. Dziękujemy. 13 i 14, człowieku. No. No, czyli gdzieś z tyłu jesteśmy. No trudno. Dobra, temat mamy zaliczony. Tą marszrutką, która jest za mną, lecimy do Mestia, czyli udało się tym razem miejsca 13 i 14. Może nie <laughs> będzie źle, bo to jest trochę korrida po drodze. Nie zmienia to faktu, że Udało się, a na to bardzo mocno liczyliśmy. 40 lari kosztuje bilet. 40 lari to ile to jest? Około 60 zł, nie?
64.
64 zł. Marcin jest dobry w liczeniu. 64 zł kosztuje bilet. Jeżeli chcielibyście jechać tylko i wyłącznie połowę drogi, to wtedy wychodzi o 5 lari więcej. Dzisiaj będziemy w Mestia i pokażę Wam po drodze, jak wygląda ta magiczna trasa. To już ponad 2 godziny Jazdy Zugdidi za nami, Iwari już za moment, a to oznacza, że dojeżdżamy nigdzie indziej, jak tylko w tereny górskie. Zresztą zobaczcie, jak to wygląda. Jazda tutaj to jest prawdziwe wariactwo. Droga, co tu dużo mówić. Momentami dosyć co najmniej dziwna. Okazuje się, że klimaty zwariowane. 2 godziny jazdy autobusem. Już ledwo się ruszam, mam nadzieję, że zaraz będzie przerwa i coś się wydarzy. Można będzie trochę rozprostować nogi, ale jest kosa. Obserwowanie, w jaki sposób kierowca jedzie, jak wyprzedza na trzeciego, jak wyprzedza policję prawym pasem, zwalnia tylko i wyłącznie na tak zwanych leżących policjantach, czyli na tych takich rozłożonych na jezdni zaporach drogowych. No generalnie jest grubo. Pierwsze szczyty już widać, charakterystyczne takie dla Gruzji kwadratowe domki. Zobaczcie, wygląda to naprawdę fajnie. Gdzieniegdzie asfalt, gdzieniegdzie szuter, ale myślę, że takich szutrowych dróg teraz będzie dużo więcej. Także pół drogi już praktycznie za nami. Ile jeszcze? Trudno mi w tej chwili powiedzieć. Zugdidi traktowane jest jako połowa i punkt przesiadkowy, natomiast teraz już wjeżdżamy w góry i teraz już zacznie się prawdziwy Eldorado i Ameryka. Zresztą poza tymi widocznymi drzewami widać już doliny, widać miejscowości niewielkie, droga dużo węższa, no ale jedziemy ciągle do przodu i ciągle jest wesoło. Cieszę się, że za kilka chwil dosłownie wjedziemy już na drogi górskie, ale również mam opory, bo myślę sobie, że wtedy się dopiero wszystko zacznie.
Dobra, radość niesamowita, bo pierwsza przerwa jest oto. Kurde, po 3 godzinach prawie jazdy. Taki moment, kiedy można odpocząć, można wyprostować kości, znaleźć toaletę, bo są tu toalety. No i przede wszystkim pooddychać świeżym powietrzem, powiem szczerze, rewelacja. A swoją drogą to zaraz pójdę do toalety zobaczyć, bo jestem ciekawy, czy będą to tojtoje, czy coś podobnego. Także <laughs> widzimy się już za moment. Dobra, wszystko jasne, na narciarza. Miałeś tak już kiedyś?
Nie.
<laughs> Znaczy ja nie mówię, że korzystaliśmy z tej drugiej opcji, z tak zwanej dwójki, ale jedynka to też na narciarza. Zobaczcie, jakie widoki, fantazja. Tak prawdę powiedziawszy, to nie spodziewałem się nawet czegoś. Siema, cześć. Cześć, Psiutek. Dobra, dobra, dobra.
To są wilki.
Ta, wilki, kurwa, wilki pewnie. To nie są wilki, ale są widoki za to. Zobaczcie, no wygląda to wszystko kosmicznie. Przepiękny teren, 10 minut przerwy. Tutaj pieski zjadły jakieś większe nieco zwierzę. Idziemy po wołu, tak. Bo chciałem wam pokazać, jak wygląda widok z okna. <laughs> O, następny kawałek wołu. Bo widoki tu są po prostu niesamowite. Od mniej więcej 15, może 20 minut jedziemy jak gdyby okrążając wąwóz. Taki wąwóz, który stworzony został prawdopodobnie z jakiegoś kamieniołomu. A właściwie jakiś kamieniołom, który spowodował, że powstał to wąwóz. Zobaczcie, jakie widoki kosmiczne. Po prostu rewelacja. Myślę, że zrobimy sobie jeden odcinek z samej drogi, bo przyznać muszę, tutaj robi to kolosalne wręcz wrażenie. Właśnie 6830 kroków mam zaliczone. Idę tutaj z skrawkiem drogi.
Jeżdżą samochody, wyjdę kawałek, żebyście mogli zobaczyć. Patrzcie. Patrzcie się, drodzy moi, jakież tu są piękne widoki. I właśnie dla takich momentów warto przyjechać w to miejsce. Warto przejechać autobusem 3 godziny, właściwie 3,5 już prawie. Ale do Mestii jeszcze jednak kawałek. Do zobaczenia za chwilę. No dobra, dojechaliśmy już na miejsce. Jesteśmy w Mestii, zakupiliśmy kartę za 5 lari. No i trzeba będzie ogarnąć, jak do tego doładować, bo to jest prepaidowa karta. Nie wiem, jak to będzie wyglądało, w każdym razie trzeba będzie dopłacić za internet. 5 lari kosztuje karta. No i mamy numer. <laughs> Mamy gruziński numer. Fantazja, proszę Państwa. A w tym momencie będziemy szukać już miejsca, gdzie spędzimy te dwie kolejne noce. Zobaczcie, widoki zapowiadają się bardzo fajne.
Miasto niezbyt duże, Mestia to niezbyt duże miasteczko. Praktycznie wszystko znajduje się tu przy jednej ulicy. 10 minut mamy na dojście do miejsca, gdzie będziemy mieszkać, a miejsce jest podobno rewelacyjne. Przynajmniej tak wygląda na zdjęciach. Ja już mówiłem wam poprzednim razem, że zrobiłem Marcinowi niespodziankę. Dzisiaj się wygadałem. No i będzie hotel z wieżą. Zobaczcie, trochę sapie w tej chwili, ale to dlatego, że idziemy pod górę. Jeszcze kawałek, zaraz muszę zerknąć, czy to tu już w tym miejscu skręcamy, ale chyba w tym. Bo mamy dwa zakręty. Pierwszy, zaraz zobaczymy, czy tu. Już zerkam na mapę, tak. Czyli tu skręcamy. Jedzie jakiś malutki samochodzik. Idziemy pod górę. Dobra, oszczędzę wam tego mojego sapania. Ale patrzcie, jakie widoki tu są. Magia. Dzisiaj trochę w ogóle pada. Pogoda jest nie najlepsza. Nie zmienia to faktu, że jest w dobrym nastroju i w dobrych humorach. Idziemy się rozpakować i w teren. Co ja wam tu będę dużo gadał. <laughs> Jestem po prostu w szoku. Jesteśmy w takim, nie wiem jak to nazwać, dworku? Takim rycerskim. Z dwoma wieżami. Rewelacja. Zaraz trzeba będzie się rozejrzeć. Gdzie tu, co tu, bo nie wiem jak dojść. Gdzie dojść. Chyba nie. Chyba to będzie tam niżej. Ale zobaczcie, dwie wieże. Prawie jak Władca Pierścienia. Nie, on tam miał kilka. Dobra, szukamy, zaglądamy. Zaraz pokażę wam trochę więcej. Ale to się szykuje naprawdę Mistrzostwo Świata. Prawdziwe Mistrzostwo Świata. Dla mnie bomba. Dobra, panie i panowie, to wam patrzę, co tu jest na tym. To wam pokażę. Taki mamy pokoik malutki, ale za to widok mamy tak rewelacyjny. Zobaczcie.
Prawdziwe mistrzostwo świata. Ja tu wszedłem, zerknąłem i powiedziałem, jestem panem świata. Bo rzeczywiście w takim miejscu, w takich okolicznościach przyrody to warto. Ale teraz nie będzie mnie widać. 100 lari za dwie doby i za śniadanie. Powiem wam, to jest naprawdę super, super cena, bo to jest około 160 zł na dwie osoby, czyli 40 zł za dobę. Wydaje mi się, że cena ekstra. Do tego mamy dwie toalety, tutaj co prawda na zewnątrz, kawkę możemy sobie zrobić. No i przede wszystkim ten widok. Wstajesz rano i widzisz góry. I to w góry w najlepszym wydaniu. Prawdziwa rewelacja. Jesteśmy w takim fajnym domku. Zejdę na dół, może wam pokazać, bo jesteśmy jak gdyby na pierwszym piętrze. Schodzi się takimi sprytnymi, metalowymi, pięknymi schodami, ale miejsce jest po prostu perfekcyjne. Tutaj mieszkają właściciele, jest podwóreczko i patrzcie, co jest tutaj najciekawsze. Najciekawsza jest ta wieża. Tutaj w okolicy tych wież jest całkiem sporo. Ja mam nadzieję, że będzie opcja wejścia gdzieś tam na górę. No i wygląda na to, że to kiedyś był taki mały bastionik. Tutaj prawdopodobnie mieszkali jacyś troszeczkę bogatsi ludzie. O, widać za moimi plecami. No bo mieli dwie wieże w okolicy, chyba że to sąsiad miał. No i takie większe dosyć gospodarstwo. No ale zobaczcie te widoki. Tak patrzę, gdzie wieże. Zobaczcie, tutaj są te wieże. O, widać, ich jest całkiem sporo. To takie były wieże, aby można było w razie jak o i tu jest, i tu jest. W ogóle w Mestia jest najwięcej tych wież w okolicy. Jeżeli ktoś chciałby zobaczyć więcej wież, to chyba nie znajdzie, z tego co wyczytałem, a z tego co również wiem, to w Uszguli może być tego równie, równie sporo. Tymczasem ja zabieram się za kawę, za drobne rozpakowywanie, szykujemy się, zaraz zejdziemy tam na dół do Mestii zobaczyć, jak wygląda samo miasto, chociaż już kawałek przeszliśmy, karta kupiona, internet będzie trochę łatwiej cokolwiek zrobić.